Wśród wiadomości zagranicznych tematyka Rosji jest jedną z dominujących i liczba doniesień na jej temat jest porównywalna z ilością informacji dotyczących Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych oraz zapalnych obszarów świata. Na czym mogłaby polegać wartość śledzenia bieżących wydarzeń politycznych w Rosji poprzez przekazy medialne? Pamiętając o tym, że media masowe selekcjonują przekazy, koncentrując się na kontrowersyjnych i dramatycznych wydarzeniach, należy jednak pamiętać, że znajomość tych w pewnym stopniu wyselekcjonowanych faktów jest niezbędna na przykład dla podjęcia próby określenia kierunku rozwoju demokracji rosyjskiej. Tym bardziej, że zbyt często rzeczywiste wydarzenia w swojej wymowie są sprzeczne z werbalnymi deklaracjami administracji Kremla na temat wypełniania w Rosji standardów demokratycznych. Moje wystąpienie ma na celu krótkie omówienie głównych tematów polityki wewnętrznej i zagranicznej Rosji od marca 2012 do marca 2013, na które zwracały uwagę światowe agencje prasowe i które zostały umieszczone na witrynie tvn24.pl. Wśród głównych wątków tematycznych znajdują się informacje i komentarze na temat wyborów prezydenckich, działań opozycji, ograniczeń prawnych dla organizacji pozarządowych, znaczenia segmentu energetycznego i militarnego dla gospodarki rosyjskiej, kwestii amerykańskiej tarczy przeciwrakietowej, wojny domowej w Syrii i konfliktu dyplomatycznego ze Stanami Zjednoczonymi wokół ustawy Magnitskiego. Od marca 2012 teraz do kwietnia 2013 na portalu tvn24.pl pojawiło się około 500 materiałów na temat wydarzeń politycznych dotyczących Rosji. Materiały te można podzielić na krótkie informacje, informacje rozszerzone o komentarze, i tych było najwięcej, i materiały w formie komentarzy. Jako źródła informacji wykorzystywane były najczęściej rosyjskie strony internetowe i agencje prasowe, a także Polska Agencja Prasowa Reuters, jak również korespondencje własne telewizyjnego kanału informacyjnego TVN24. Wybory prezydenckie. Jeżeli chodzi o wyniki i prezentowane doniesienia o manipulacjach, frekwencja w wyborach wyniosła 65%, Władimir Putin otrzymał 63% głosów poparcia. Tutaj już pani magister wspominała o Czeczenii. Czeczenia była tutaj przedstawiana jako ciekawostka. Frekwencja w Czeczenii wyniosła 99,59%. Na Władimira Putina głosowało 0,3% głosujących. Jak w doniesieniach publikowanych na portalu oceniane były wybory? Już dzień po wyborach przedstawiciele Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie oraz Rady Europy oświadczyli, że zarówno kampania, jak i same wybory nie były uczciwe. Ich zdaniem, tutaj cytat, podczas wyborów prezydenckich wystąpiły poważne nieprawidłowości w trakcie liczenia głosów po tendencyjnej kampanii wyborczej jawnie obliczonej na promowanie Władimira Putina. Jakie były formy naruszeń prawa wyborczego opisywane na podstawie informacji pozaparlamentarnych środowisk opozycyjnych? Wymieniano 6 głównych metod: wrzucanie do urn wyborczych dodatkowych kart do głosowania, wielokrotne głosowanie tych samych ludzi, wypraszanie obserwatorów z lokali wyborczych, utrudnienia pracy dziennikarzy, korumpowanie wyborców, wydawanie kart do głosowania osobom nieuprawnionym, wywieranie presji na wyborców i członków komisji wyborczej. Jakie komentarze były prezentowane na portalu? Dwa rodzaje źródeł komentujących: znawcy spraw rosyjskich i drugie źródło to była prasa. Przytoczę tutaj komentarz, jaki pojawił się, kiedy poproszono Richarda Pipesa, znanego badacza dziejów Rosji. Otóż Pipes uważał, że ponad 60% wygrana Putina nie powinna zaskakiwać. Jego zdaniem przypadki fałszowania wyników zapewne się zdarzały, ale, cytat, generalnie wybory były uczciwe. Koniec cytatu. Podkreślał również, że dzięki zabiegom biurokratycznym administracji rządowej do kandydowania nie zostali dopuszczeni najgroźniejsi rywale Putina, na przykład Grigorij Jawliński. Odnosząc się do protestów ulicznych opozycji uważał, że nie przyniosą one wymiernych rezultatów, gdyż rządzący, wiedząc, w jaki sposób zneutralizować działania przeciwników i spacyfikować ich niezadowolenie, dadzą tyle wolności, aby nie można było odebrać im władzy. Ponadto według Pipesa jedynie 20% społeczeństwa rosyjskiego jest przeciwko rządom Putina. Dzieje się tak, ponieważ opozycja nawołuje do rozszerzenia demokracji, która dla zdecydowanej większości Rosjan kojarzy się z bałaganem i brakiem bezpieczeństwa socjalnego okresu jelcynowskiego. Podsumowując, Pipes powiedział, że w przewidywalnej przyszłości Rosja nie będzie demokracją w stylu państw Zachodu.
Kolejny element dotyczący wyborów to protesty opozycji. I tutaj tych informacji na temat protestów było najwięcej. W manifestacjach dzień po wyborach uczestniczyło około 20 tysięcy ludzi. To były w 2012 jedne z największych akcji protestu. Należy jednak pamiętać, że w Moskwie mieszka około 12 milionów mieszkańców, w aglomeracji jeszcze więcej, zatem 20 tysięcy jest to bardzo nikła reprezentacja. Manifestujący domagali się m.in. odejścia Putina, uwolnienia wszystkich więźniów politycznych, zarejestrowania opozycyjnych partii, zreformowania systemu politycznego i zliberalizowania ordynacji wyborczej. Symbolem protestujących była przypięta biała wstążka. Część z protestujących próbowała założyć miasteczka namiotowe, ale władze, pamiętając scenariusz ukraiński, na to nie pozwoliły. Manifestacje rozbijane były przez oddziały policji, funkcjonariuszy sił specjalnych policji OMON i żołnierzy wojsk wewnętrznych. Większość spośród zatrzymanych postawiono zarzuty naruszenia przepisów dotyczących zgromadzeń publicznych, za co groziła wówczas kara od 1000 do 2000 rubli, czyli od około 30 do 70 dolarów. W kolejnych marcowych i kwietniowych manifestacjach, głównie w Moskwie i Sankt Petersburgu, uczestniczyło kilkaset osób, domagali się zwolnienia więźniów politycznych, bojkotu kanału telewizyjnego NTV, organizowali happeningi, próbowali bez skutku rozbijać miasteczka namiotowe. Protesty nasiliły się przed i po zaprzysiężeniu Władimira Putina 7 maja 2012 roku. Według organizatorów manifestacji 6 maja pod hasłem odejścia Władimira Putina i powtórzenia wyborów do parlamentu na urząd prezydenta uczestniczyło 20 tysięcy, a według policji 8 tysięcy protestujących. Doszło wówczas do zamieszek, aresztowano 400 osób, 70 osób zostało rannych, w tym 30 policjantów. W kolejnych miesiącach 2012 i 2013 agencje donosiły, a TVN24 publikował informacje o protestach opozycji związanych z aresztowaniami i więzieniami dla zatrzymanych, karami grzywny, aresztu domowego, braku dostępu do internetu. Manifestanci demonstrowali pod hasłami prawa do zgromadzeń, uwolnienia więźniów politycznych, przeciwko karom cielesnym w więzieniach. Drugi element, często o którym donosiły agencje, to były ograniczenia działań opozycji i organizacji pozarządowych. Jeżeli chodzi o opozycję parlamentarną, w doniesieniach dotyczących Właśnie tego tematu informowano o dwóch kierunkach działań władz. Pierwszy można określić jako działania doraźne. Wiadomości z tego zakresu dotyczyły zatem postępowań sądowych wobec opozycjonistów, oskarżanych najczęściej o przestępstwa gospodarcze i narażanie bezpieczeństwa państwa, np. poprzez zamiar organizowania masowych rozruchów. Informowano także o różnych formach zastraszania aktywistów opozycji przez rewizję, zatrzymania, wezwania na przesłuchania. Przekazywano także oświadczenia wydawane przez organizacje pozarządowe krytykujące kierunek działania władz wobec opozycji pozaparlamentarnej. Natomiast drugi kierunek działań wiązał się ze zmianami w prawie. Aby ograniczyć możliwość demonstrowania, władze na Kremlu przyjęły w czerwcu nową ustawę, która zwiększała 150 razy wysokość grzywny za udział w nielegalnych zgromadzeniach z 2000 rubli, czyli około 60 dolarów, do 300 tysięcy, czyli 9 tysięcy dolarów. 9 tysięcy dolarów, jak tutaj pisali korespondenci, to mniej więcej roczny zarobek przeciętnego Rosjanina. Kolejna ustawa. W lipcu została uchwalona ustawa o oszczerstwie, która według opozycji może posłużyć jako podstawa prawna do karania krytyków Kremla. Zgodnie z nią za oszczerstwo grozi kara pieniężna nawet do 5000 rubli, czyli około 150 tysięcy dolarów, lub kara robót przymusowych o wymiarze 480 godzin. Akt prawny nie przewidywał kary pozbawienia wolności. W listopadzie prezydent Putin podpisał uchwaloną przez parlament w październiku ustawę rozszerzającą definicję zdrady stanu i zaostrzającą kryteria ochrony tajemnicy państwowej. Obrońcy praw człowieka ostrzegali, że nowe prawo jest tak niejasne, że może być użyte przeciwko każdemu, kto narazi się władzom. W listopadzie także weszła w życie również ustawa internetowa, której przepisy ułatwiają władzom administracyjnym dostęp do danych internautów, co zdaniem niektórych komentatorów może prowadzić do monitorowania na masową skalę aktywności Rosjan w internecie. Organizacje pozarządowe. Organizacje pozarządowe we współczesnych demokracjach liberalnych stanowią jeden z głównych elementów organizujących społeczeństwo obywatelskie. Na początku 2012 roku, w kwietniu 2012 roku, wiceminister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej w wywiadzie dla rosyjskiej agencji Interfax powiedział, że wielkość wsparcia finansowego Stanów Zjednoczonych dla rosyjskich organizacji pozarządowych stanowi problem w stosunkach Moskwy i Waszyngtonu.
Problem ten wynikał z tego, że rosyjskie organizacje pozarządowe broniące praw człowieka przyłączyły się do przygotowywania największych w historii rządów Władimira Putina manifestacji przeciwko niemu w grudniu i marcu 2012 roku, a także organizowały misje obserwacyjne podczas wyborów parlamentarnych i prezydenckich, a w swoich działaniach wykorzystywały wsparcie finansowe amerykańskiej Fundacji na Rzecz Rozwoju. W celu utrudnienia działalności organizacjom pozarządowym znajdującym się poza kontrolą administracji w lipcu została uchwalona ustawa zaostrzająca zasady działania tych organizacji. Zgodnie z tym aktem prawnym organizacje pozarządowe, które korzystają z zagranicznej pomocy finansowej i uczestniczą w życiu politycznym, zostają uznane za zagranicznych agentów i objęte restrykcyjną kontrolą ze strony państwa. Są zobowiązane do opatrywania wszystkich swoich publikacji, w tym internetowych, adnotacją o swym statusie zagranicznych agentów. Za niedopełnienie tych wymogów ich szefom grożą kary pieniężne, a nawet kary pozbawienia wolności. Okay. Zaostrzenie działań kontrolnych służb państwowych wobec organizacji pozarządowych nastąpiło po tym, jak 14 lutego 2013 roku w przemówieniu skierowanym do Federalnej Służby Bezpieczeństwa Władimir Putin wezwał do skupienia uwagi na grupach finansowanych z zagranicy. W późniejszym czasie przeprowadzono około 2000 różnych kontroli organizacji pozarządowych. Kontrolowano m.in. Amnesty International, Human Rights Watch, Transparency International. Skontrolowano również francuski ośrodek nauczania języków obcych. Do eskalacji negatywnych reakcji zagranicznych, szczególnie w Niemczech, doszło, kiedy skontrolowane zostały także niemieckie fundacje zajmujące się propagowaniem demokracji, Fundacja Konrada Adenauera związana z CDU i związana z SPD Fundacja Friedricha Eberta. Kolejne informacje dotyczyły energetyki i sprzedaży uzbrojenia, konfliktów dyplomatycznych ze Stanami Zjednoczonymi, czyli amerykańskiej tarczy antyrakietowej, kryzysu syryjskiego i konfrontacji wokół ustawy Magnitskiego. Żeby nie przedłużać, przejdę już do wniosków.
Jaki zatem obraz Federacji Rosyjskiej wyłania się z doniesień na portalu TVN24.pl? Jakie kierunki polityki wewnętrznej i zewnętrznej rysują się na podstawie dostępnych informacji i komentarzy? Media obserwują Rosję przez pryzmat działań politycznych Kremla. Według nich jasne jest, że Władimir Putin uważa, iż główną siłą społeczeństwa rosyjskiego jest jedność, a państwo może realizować swoje cele polityczne tylko w warunkach spokoju. Zatem wstrząsy wewnętrzne są niepożądane, a skoro ich głównym źródłem jest opozycja pozaparlamentarna, jej istnienie jest zbędne. Według Kremla wszelka ingerencja we wewnętrzne sprawy Rosji jest wysoce niepożądana. Dlatego organizacje pozarządowe, nad którymi administracja rządowa nie sprawuje bezpośredniej kontroli, mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. Zatem regulacje prawne przyjęte w połowie 2012 roku, zakładające, że są one potencjalnym wrogiem wewnętrznym, otworzyły władzom drogę do szczegółowego ich inwigilowania i zapewne w przyszłości likwidacji. Surowce i sprzedaż uzbrojenia są ciągle podstawą państwowego budżetu Rosji, dlatego kierunki i metody działań w polityce zagranicznej muszą wspomagać rozwój obydwu tych źródeł finansowania. Wsparcie finansowe i wsparcie polityczne Chin pomaga Federacji Rosyjskiej w konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi, które według otoczenia Władimira Putina pozostają nadal głównym przeciwnikiem Rosji na arenie międzynarodowej. Taki jest według mediów obraz rosyjskiej demokracji. Na ile odzwierciedla on stan rzeczywisty? Być może odpowiedzią może być punkt widzenia szefa polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które dysponuje znacznie liczniejszymi źródłami informacji niż tylko przekazy medialne. Radosław Sikorski w corocznym wystąpieniu sejmowym wygłoszonym ponad miesiąc temu poświęcił tylko jedno zdanie ocenie wewnętrznej sytuacji politycznej w Rosji. Powiedział tak: żałujemy, że Rosja nie jest konsekwentna w modernizacji swych instytucji i społeczeństwa, a na drodze do demokracji robi wręcz krok wstecz.